Witajcie kochani, witam was na serii Niemożliwe, Pokonaj Ego, żyj bez granic, gdzie dzielę się z wami najpotężniejszą wiedzą, która zmieniła moje życie i już tak naprawdę tysięcy osób. Ale postanowiłem, że wejdziemy sobie w to wszystko głębiej i podzielę się z wami ze swoim obecnym doświadczeniem, tymi właśnie najpotężniejszymi tipami. Dzisiaj sobie pomówimy o myślach samomyślących się. To jest w ogóle ciekawostka, że to jest moje słowo. <laughs> Ja je wymyśliłem, nie ma takiego słowa. <laughs> I pomówimy sobie dzisiaj właśnie o tym, bo to jest jedna z najpotężniejszych rzeczy, którą większość ludzi w ogóle nie wie. I teraz, kochani, jak pamiętacie, ja sobie postanowiłem, jak miałem 19 lat, że będę szczęśliwy bezgranicznie, bez względu na wszystko. Skoro mam chodzić po tej kulce zwanej ziemią, to chcę być szczęśliwy. I od tego się jakby zaczęło. I pewnego dnia jadę sobie samochodem, jak z każdego innego. I to był moment, kiedy tydzień wcześniej właśnie sobie postanowiłem, że będę szczęśliwy, a po tygodniu około zaczęły mi się wkręcać filmy. Zaczęły w moim umyśle krążyć myśli. I to było tak, że jadę i nagle jest, kurczę, co jak mi to nie wyjdzie? Co ja myślę, że dobra, no w najgorszym razie zmienię pracę. No a jak tam znowu coś będzie nie tak, no to no nie wiem, w najgorszym razie to już pojadę do Anglii. I w tym momencie zapaliła się we mnie taka lampka, że wow, przecież ja sobie obiecałem, że będę szczęśliwy bez względu na wszystko. I teraz skąd te myśli w mojej głowie? Co ja sobie w ogóle wkręcam? I nagle doznałem, nazwijmy to, przebudzenia. I to było tak, że skąd te myśli są w mojej głowie? Przecież ja powiedziałem sobie, że już będę szczęśliwy na zawsze, bez względu na wszystko. Skąd te myśli są w mojej głowie? I teraz, dlaczego ja w ogóle ze sobą rozmawiam? Dlaczego ja sobie zadaję pytania? I teraz <laughs> tak się zaczął ten mój wow, co tu się dzieje? I później zacząłem ze sobą właśnie tak rozmawiać i zadawałem sobie pytania na przykład, no dobra, no to co zrobić z tą sytuacją? Zaczynam się zastanawiać, ja sobie tak myślę, przecież jak ja sam sobie mogę zadawać pytanie i nie znać odpowiedzi? Ja powinienem wszystkie odpowiedzi znać. Co ja chcę, co ja nie chcę, co ja powinienem zrobić, co ja nie powinienem. Czemu ja się muszę nad tym zastanawiać? Z czego wynika to, że ja podejmę jedną albo drugą decyzję? I teraz zaczął się we mnie po prostu taki jeden wielki szok, że z kim ja w ogóle gadam? I kochani, to był taki pierwszy wybuch w mojej głowie, gdzie jeszcze nie wiedziałem w ogóle, co się ze mną dzieje, ale już wiedziałem, że ja mam w sobie coś, co mi podpowiada albo mówi za mnie, myśli za mnie, I ja pierwszy raz to odkryłem. To była jedna wielka eureka. I jak zacząłem generalnie tak ze sobą właśnie dywagować, zacząłem się zastanawiać, co się ze mną dzieje, o co chodzi, doszedłem do wniosku, że mam w sobie coś, co samo z siebie do mnie gada automatycznie. I tego, kochani, nie wie 99,999, nie wiem ile tam dziewiątek po przecinku. Nikt o tym nie wie, że mamy w sobie taki mechanizm, który sam z siebie gada. I później jak zacząłem szukać odpowiedzi na ten temat w sieci, oczywiście na tamtych latach <laughs> w Polsce nie znalazłem takiej odpowiedzi. Dzięki Bogu znałem język angielski. Znalazłem odpowiedzi u mistrzów duchowych za oceanem, nazwijmy to. I okazało się, że ten stwór, który sam z siebie do nas mówi, nazywa się ego. I tak samo jak kształtuje się nasza osobowość i mamy różne cechy charakteru, automatyczne reakcje pod wpływem ludzi, którzy nas otaczali i doświadczeń różnych życiowych, tak samo kształtują się nasze myśli w głowie. I wtedy ja zacząłem jakby uświadamiać sobie, że wow, to ja mam masę myśli po mamie, po tacie, po kolegach, po koleżankach. A tego najłatwiejszym takim przykładem jest to, jak załapujemy od innych osób na przykład sposób mówienia, sposób, na przykład u mnie jest to hit, <laughs> ale hit! I dużo osób ja zauważyłem, że w moim otoczeniu zaczęło podłapywać to i tak jak nigdy nie używali <laughs> sformułowania, ale hit, tak zaczynają na przykład ten hit mówić, bo zostało to zaszczepione w ich umysły. I w taki sposób my się uczymy mówić, uczymy się myśleć, generalnie programujemy nasze umysły. I teraz, kochani, jak mamy pecha w naszym życiu, no to mamy masę zakodowanych negatywnych myśli. I teraz, tak jak oglądała większość z was, a jeżeli nie, no to polecam wam zobaczyć film Sekret. No jak myślimy negatywnie, no to będziemy mieć negatywne życie. To jest aż takie proste. <laughs> Jak myślimy pozytywnie, no to będziemy mieć pozytywne życie. To jest aż, aż takie proste. I sztuka polega na tym, że większość ludzi nieświadomych po prostu wierzy w ten cały natłok myśli, który się im sam myśli. To są myśli automatyczne ego. I oni nie mogą wybrać, w jaki sposób myśleć, jak nie myśleć, jakie mieć postrzeganie siebie, problemów. Oni nie decydują o tym, co myśleć, po prostu myślą tak, jak zostało im to zakodowane. I teraz, <laughs> kochani, ja też pamiętam, jak ja to odkryłem, że ja pierniczę, to ja mam w sobie coś, co samo z siebie myśli. Ja poszedłem do mamy, mówię, mamo, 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 czy ty słyszałaś w ogóle kiedyś o tym, że umysł sam z siebie myśli? Tak, tak, to jest jasne, że to wiem. Tak na nią patrzę. <laughs> Mówię, to czemu wierzysz w to, co myślisz? To czemu przejmujesz się swoimi myślami? To czemu przejmujesz się, co inni myślą? What the fuck? <laughs> I okazało się, że jak później do moich znajomych tak samo biegłem i wszystkim to mówiłem, nikt o tym nie wiedział, że umysł sam z siebie myśli i co lepsze, patrzyli na mnie jak na wariata, że co ja w ogóle wygaduję, nie? Że co ten Dawid, on zwariował. I kochani, wtedy też był taki właśnie kluczowy moment w moim życiu, że ja się zacząłem faktycznie zastanawiać, że moment, czy to, że ja te myśli tak obserwuję, czy to nie ja zwariowałem? I teraz były dwie opcje. Albo wszyscy zwariowali, albo to ja zwariowałem. Jestem nienormalny. I miałem przez dzień, dwa taką rozkminę, że czy ja naprawdę nie zwariowałem, czy ja powinienem iść do jakiegoś toszka, na jakiś oddział psychiatryczny, bo nikt tego nie kuma. Nikt o tym nie słyszał. Nikt o tym nie wie. I wtedy jak zacząłem sobie właśnie tak ze sobą rozmawiać, zastanawiać się nad tym wszystkim, obserwować to, doszedłem do wniosku, że tak, to ja jestem nienormalny. I ja nie chcę być taki jak wszyscy. Nie chcę być normalny. Nie chcę mieć problemów. Nie chcę angażować się w te myśli ego. Ja chcę być wolny od tego. I wtedy to był taki piękny dzień, kiedy <sighs> zrozumiałem, że Boże, ja odkryłem coś naprawdę fenomenalnego. I już wtedy rozumiałem, jaką to ma przepotężną moc, jeżeli znajdę sposób na to, żeby się uwolnić ostatecznie spod okupacji ego, czyli tych wszystkich automatycznych myśli. I tu taki pierwsze ćwiczenie dla was, mega ważne, które, dobra, najpierw zrobimy w wersji prostej, czyli po prostu tak jak teraz siadacie, możecie dać zaraz pauzę i staracie się przez 5 minut o niczym nie myśleć. I zobaczycie, że zaraz zaczną jakieś myśli napływać chwilę po tym, jak zamkniecie oczy. To jest niesamowite. A jeżeli się wam nie uda w 5 minut, to sobie zróbcie godzinę. No to już będziecie mieć taką karuzelę, że ło. I wtedy właśnie zacząłem też medytować i zrozumiałem, że te myśli się po prostu same myślą. Pamiętam, jak poszedłem do mojego ogrodu, usiadłem sobie, mówię, no dobra, spróbujemy tej medytacji, nie? No, albo wszyscy buddyści zwariowali, albo z wszystkimi Europejczykami, czy tam ludźmi zachodu jest coś nie tak, że nie medytują, nie? To albo się powinno <laughs> medytować, albo nie, no ktoś tu zwariował. Mówię, pójdę, zobaczę, spróbuję. No i kochani, jak sobie usiadłem na polanie, było lato, fajna pogoda i to jest hit, że sobie siadam. <laughs> No i sobie siedzę, nie? Zamykam oczy, siedzę po turecku, tak <laughs> nakazali, nie? W kwiecie lotosu, że mało mi <laughs> stawów skokowych nie powyrywało, bo byłem słabo porozciągany. Ale siedzę. I teraz pierwsza myśl, jaka mi przyszła, to i co? I teraz mam tak siedzieć? Nic nie robić? Mówię, no ale no dobra, no siedzę dalej, nie? Już pierwsze myśli, nie?
Potem to pamiętam jak dziś. Dorabiać te klucze? Czy nie dorabiać ich? Trening mam o 18:00 czy o 17:00? I oczywiście to są wszystko myśli. I w tym momencie się łapię. Wow! Ja chcę o niczym nie myśleć, a mój umysł sam z siebie wyprodukował te myśli. Ja chciałem o niczym nie myśleć, a to mi się pomyślało. I to było takie wow! To teraz, to mówię, to tak na serio jest. I teraz po to się medytuje, żeby zaobserwować, uświadomić sobie ten fakt, <laughs> że umysł sam z siebie myśli. Po to się medytuje generalnie. Są inne plusy medytacji, ale o tym później. Ale generalnie to jest najważniejsza rzecz, którą doświadczamy podczas medytacji. I jak ja sobie to uświadomiłem, rozpoczął się najpiękniejszy rozdział w moim życiu pod tytułem bycia świadomym, bycia przebudzonym. Przestałem przejmować się całkowicie myślami, które mi się same myślą. I teraz na początku tej przygody to były w szczególności te myśli negatywne. Czyli wszystko to, co negatywne, ja się tym nie przejmowałem. Dla mnie to było takie wrażenie, jakby mi ktoś siedział na ramieniu i by mi szeptał, że nie uda ci się. A co jak nie wyjdzie? A co jak to? A co jak tamto? A co jak zbankrutujesz? Ja się tym nie przejmowałem, bo ja rozumiałem, że mój umysł sam z siebie to gada. I bez kitu to było coś takiego, jakby mi jakiś żul na ramieniu pijany siedział i by mi takie rzeczy szeptał do ucha. Ja się po prostu przestałem tym całkowicie przejmować. I moje życie się stało po tysiąckroć piękniejsze, bo już wyeliminowałem z niego te wszystkie negatywne myśli. I to był, kochani, mega, mega, mega wielki przełom w moim życiu, że wyzwoliłem się spod okupacji właśnie tych myśli samomyślących się. I dzisiaj to wygląda tak, że niezależnie czy mi się myślą rzeczy pozytywne czy negatywne, dla mnie myśli są jak chmury na niebie, jak przelatujące obłoki. I to nie polega na tym, żeby nie myśleć, starać się mieć umysł czysty od myśli, że wiecie, zero, pustka. Nie. Polega na tym, żeby się w nie nie angażować. Bo to jest trochę tak, jakbyście chcieli, żeby nie było samochodów jeżdżących po drogach, nie było chmur przelatujących na niebie. Nie o to chodzi, żeby pozbyć się myśli. Chodzi o to, żeby przestać się nimi przejmować, przestać się nimi angażować, przestać się być ich zakładnikami. I dzisiaj jak auto jakieś przejeżdża, ja nie patrzę za nim, nie komentuję go, nie opowiadam o nim, nie rozdmuchuję historii. Po prostu to auto przejechało i tyle. Tak samo jest z chmurami na niebie. Ja wiem, że chmury są, ale ja nie komentuję ich. Ja nie robię z igły widły.
Po prostu pozwalam im przelatywać przez mój umysł całkowicie bez zaangażowania. I teraz ciekawostka. Jak przestajemy być pod prądem w stosunku do naszych myśli, to zaczyna być ich coraz mniej, bo nie nadajemy im mocy naszą intencją, naszą uwagą. Jak nie ma tej uwagi, to te myśli po prostu wygasają. I na dzień dzisiejszy mam 100 razy mniej myśli niż kiedyś. Dalej się pojawiają różne. Rzadko, bo rzadko, no w szczególności jak mam obniżoną energetykę, czy jestem jakiś osłabiony, no to wtedy mam więcej tych negatywnych myśli, gdzie jest dalej ich mało, ale pojawiają się. Ale przeważnie mam myśli pozytywne. Ale zarówno w jedne, jak i drugie przestałem się w nie podpinać, przestałem w nie wierzyć. I co zostało? Ta przestrzeń, która jest między myślami, którą możemy nazwać, nie wiem, nirwaną, możemy nazwać jaźnią. Ta pustka, ta przestrzeń, pustka to jest złe słowo, ta przestrzeń między tymi myślami, jak się z nią zaprzyjaźnimy, tam jest wszechobecny spokój. I to jest coś, czego brakuje nam, ludziom w dzisiejszym świecie, gdzie w szczególności jesteśmy bombardowani social mediami, wiadomościami, opiniami innych ludzi, tego spokoju właśnie ducha. I teraz zauważcie, ile jest niesamowitych korzyści z tego tytułu, że przestajemy się do wszystkiego podpinać. Mamy mniej stresów, nie przejmujemy się wkrętami, żadnymi problemami. Jak coś się nam pomyśli, to bierzemy to na wagę i zastanawiamy się, czy ja chcę tak myśleć, czy ja chcę pójść za tą myślą, a nie, że po prostu za nią idę. Całe nasze życie zmienia się bezgranicznie. Ale żeby to osiągnąć, najpierw trzeba sobie uświadomić, doświadczyć tego, poczuć to, że myśli się same myślą. I to jest jedna z najważniejszych lekcji w świecie rozwoju duchowego, jedna z najważniejszych lekcji, żeby stawać się coraz bardziej świadomym, żeby zmieniać siebie, żeby stworzyć siebie na nowo. I tu może właśnie do was się pojawić pytanie, no dobra, ale jak teraz zmienić te myśli? Jak stać się innym sobą? Kochani, widzicie te książki za mną? Teraz waszym celem będzie przeprogramowanie tego procesora, który macie, czyli zmianę tych myśli negatywnych na pozytywne. To jest pierwszy krok. I im więcej będziecie oglądać takich materiałów jak ten, im więcej będziecie osłuchiwać się ludzi sukcesu, im więcej będziecie się osłuchiwać ludzi ze świata rozwoju duchowego, czytać, będziecie przeprogramowywać swoje myślenie. I w ten sposób możecie osiągnąć coś nieprawdopodobnego, czyli mieć mindset, czyli myślenie, sposób myślenia ludzi ze świata biznesu, mistrzów duchowych, najlepszych sportowców i co tylko sobie jeszcze zapragniecie. I teraz wyobraź sobie, że twoja indywidualność, wyzbywasz się wszystkich negatywnych myśli i w ich miejsce wklejasz, myśli najwybitniejszych tego świata. I to jesteś ty.
I wtedy, kochani, jak zaczynamy przejmować tą kontrolę nad tym umysłem, otwierają się drzwi nieograniczonych możliwości, bo wtedy to już jest tylko wszystko kwestią wiedzy. Jak osiągnąć sukces? Trzeba zrobić to, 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 to. I myśl pod tytułem, a co jak ci się nie uda? Już was nie blokuje, już was nie paraliżuje. Jesteście wyzwoleni od tego negatywizmu. Wiecie, że ludzie pozytywni, ludzie, którzy osiągają, nie przejmują się tym. Wiedzą, że może być trudno, wiedzą, że może być ciężko, ale wchodzą do gry, podejmują ryzyko. I już macie inne myślenie. Już przez to, że nie wierzycie w tą negatywną myśl, przez to, że nie nadajecie jej mocy, nie dajecie jej swojej uwagi, przez to ona wygasa i dominację przejmują te myśli pozytywne najwybitniejszych tego świata. I to jest, kochani, lekcja, która jest jedną z najpotężniejszych ze wszystkich. I na początku tej zabawy to jest tak, że no, trzeba sobie to bardzo dobrze uświadomić. Jeżeli wam to jeszcze tak nie siadło, musicie zacząć obserwować siebie, rozmawiać ze sobą, zastanawiać się i podważać wszystko, co was otacza, podważać każdą myśl, nie przejmować się nimi w ogóle. I owoców tego jest znacznie więcej, ale o tym pomówimy sobie w następnych częściach, tak jak przebiegają rozdziały Niemożliwe, pokonaj ego, żyj bez granic. Zobaczycie, jak potężna jest ta wiedza, którą się dzisiaj z wami podzieliłem. To jest po prostu niesamowite, jak to wpływa na rodzinę, biznesy, samorealizację, brak problemów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I będziemy sobie wchodzić coraz dalej do rzeki. I kochani, jeżeli wam się podobała ta seria, bardzo bym was prosił o to, żebyście udostępniali ten materiał, żebyście komentowali, żebyście dawali łapki w górę. Dzięki temu mam motywację do tego, żeby jechać z tym dalej. Wtedy widzę w tym sens. Jeżeli ta wiedza zmieniła wam życie, jeżeli czytaliście książkę Niemożliwe, tak samo możecie napisać komentarz, co o niej sądzicie. Będzie mi bardzo miło. Nie macie pojęcia, jak jestem szczęśliwy, że zacząłem tą serię, bo od naprawdę dawna, dawna mi się marzyło, żeby te moje książki przepracować z wami. Jest to dla mnie zaszczyt, bo to, ile dobrego udało mi się zrobić, to jest głowa mała. I mówiłem o tym chyba na pierwszym filmie z tej serii, że gdybym nie pojechał na ten wyjazd z młodymi ludźmi, którzy... Wyjazd integracyjny, gdzie zostałem zaproszony na takie wakacje, nazwijmy to, dla świadomych. <laughs> I gdybym nie usłyszał na żywo, bo teraz mamy te lockdowny, na żywo, gdybym nie usłyszał tego, jak ludzie są mi wdzięczni za zmianę ich życia, Nie rozbudziłaby się we mnie tak szybko znowu taka gorąca potrzeba do tego, żeby jak najwięcej ludzi przebudzić. I wierzę, że z tego wyjdzie po prostu tyle dobrego, że po prostu muszę to zrobić. Także kochani, wiedzcie o tym, że wy, te dobre duszki, dodajecie mi skrzydeł w sposób nieprawdopodobny, komentując, polubując, <laughs> udostępniając. To mnie napędza do tego, żeby dać wam całą swoją wiedzę, żeby to wasze życie było fenomenalne, żebyście mogli osiągać dowolne marzenia finansowe, co wam się tylko marzy, kochani. Wszystko jest możliwe, możemy żyć bez granic, ale trzeba najpierw zrozumieć te wszystkie mechanizmy, a myśli samomyślące się to jest jeden z przepotężnych kluczy do tego, żeby właśnie uwolnić się i wieść życie fenomenalne. Dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia.